Taktyka jest taka, nie? Jak ja będę mieć R-kę, to ja robię tego trika, że się teleportuję przez całą mapę. Jedna osoba umrze na fontannie, ale wszyscy inni biorą Hexgate'a i ich zamykają od tyłu.
Dobra, dobra.
Od razu klikajcie Hexgate'a, instant.
Dobra. Aha.
Bierzemy same te ikonki jordlowe?
Skąd oni takie dodali Bundle Tail? Fajne.
Bo wchodzi giera chyba.
To taka, że Tristanę możesz ożenić. Jak jest ten tytuł? Jak myślicie, jakie będą pierwsze słowa, jakie on powie na tym filmie? Przeczytaj tytuł, Bartek, na głos.
Bezdomny w KFC.
To co on może powiedzieć na początku?
Przywita się.
To słuchajcie tego.
Siemanko, siemanko, dzisiaj jestem w Maku.
O, zabiłem Teemo przez przypadek.
Chodź tu, chodź tu!
Nie no, odsuń się, ty kur... Żółtego kartusa wziąłem jak papież.
Bez kiedy jest żółty? Jestem zielony za to.
Też jestem zielony.
Ty jesteś zielony?
Tak.
Jaki jesteś?
Zielony.
Pojebało cię.
Ja paku... A nikt nic nie napisał nawet. Ja nie wiem, o co chodzi, że mi tak laguje. Z tymi coś downloaduje? A mówiłem, że dzisiaj mam coś z netem. No co to jest? Czemu to masz, Janek, Behemoth pod nickiem?
To nie mam pojęcia. Fajnie brzmiał jak Goliat. Teraz behemoty to są takie wielkie stwory w TFT.
W Final Fantasy też były. Nie wiem, czy to się stamtąd wzięły, czy... Chyba z jakiejś Biblii, czy z innego gówna.
Mhm. Możliwe.
Nie, z Heroesów Trójki, nie z Biblii.
<laughs> Ej, patrzcie teraz, patrzcie tu, co się dzieje. Patrzcie tu!
Ładnie.
Co się stało?
Zabił!
Żyję! Żyję! Nie wydaje mi się, żebyśmy dali radę. On mnie tak kontroluje. Zderzył ścianę, on jest głupi.
Dawaj, żółta po prostu.
A! XD, sorry. Ty, co? Co?
Ignite'a, dawaj.
To on dostał tą erką moją.
Urgota zbanowali? Ja chciałem nim zagrać akurat.
<laughs>
Jak to jest możliwe?
Może iść na bota, Maciek, jak chcesz.
Nie. Wiecie, co jest najlepsze? Bo ja nigdy nie biorę ludzika więcej niż 3 razy. Przez to każdy matchup jest czymś nowym. I ja nie wiem, jak je grać, ale przez to oponenci też nie wiedzą, jak ja się zachowam nigdy.
Tu jest ta dziwka w tym krzaku, ja ci to obiecuję. Nie ma jej tam.
Daj Zeda.
Co ci na tym Zedzie tak zależy?
A to idę full tank Sionem.
To jakaś groźba czy coś? Nie rozumiem. Bo on idzie full tank Sionem, panowie.
Nie no, dałem mu Zeda, szybko.
Ja nie lubię Jankosa.
Też kokosa nie lubię. Ja wolę Marsa na przykład zjeść niż Bounty.
A Milky Way?
Ale co?
Milky Way to taki Mars, tylko że bez karmelu.
Milky Way mały jest.
Ale możesz cukierki i jest więcej.
Ale możesz kilka kupić też, prawda?
Tak.
To co to jest za autystyczna rozmowa? Golchol, chciałbyś dostać 100 złotych?
Za co?
Tak po prostu. Zwykłe pytanie.
Tak po prostu? Tak.
Okej, nieźle pazerny jesteś.
Tak, pikuj. O, tak, tak, tak. Dawaj. O ty suko, o co?
Ty. On troluje.
Ja na W.
Ja troluję.
On ma linę, on ma linę.
Popełniłem duży błąd. Tylko mam 600 bounty, to jest ten problem. Naprawdę, kurwa, powinien mieć aż 600 bounty? Mimo przegięcie, kurwa, że aż... Dobra, spadło do 550. Riot wysłuchał chyba moje narzekanie. No przerwaliśmy mi tego barona.
Wezmę tier dwójkę w tym czasie.
Fenek gra w końcu?
Mhm.
Bo czeka na dole na kanale.
A, to już go wrzucam.
Może z tym gramy?
Siema,
Siema.
Siema.
Siema chłopaki, co tam?
Wszyscy gminie się Rizzlera w tym momencie.
Dobra, czy ty możesz się ogarnąć? Ja chyba nie gram, chłopaki.
O, Giatplank.
Lee Skibidi.
Skibidi.
Skibidi!
Nie wytrzymam. Dobra, to gramy, nie?
Ta, dawajcie.
Tak jest.
A jaki...
Co ty Ej, kurwa!
Co ty odjebałeś?
Nie sądziłem, że znajdzie od razu, kurwa. Wszyscy napierają w TFT.
Dla LoLu to 5 minut szukaliśmy. Martwa gra. Ty no zmienisz czy nie? Ej, Kupsi, kim grasz?
Getplankiem.
<laughs> Chyba dziś będzie angle. Dziś będzie angle pod darcie mordy.
No kurwa, ale to jest nierealne! No do pizdy. To jest 0,3 w 4 minuty!
Uff.
Co cię kurwa bawi? Co cię kurwa bawi?
Ja tak miałem w głowie, że 0,3 byłeś. <laughs> Klikam taba, to 0,6. <laughs> Ja klikam tego taba. Dostaję po prostu boom sound effect, jak widzę topa.
Ale co ci kurwa nie pasuje?
Kupson i Strix by się tak dogadali, przysięgam. Oni mówią te same rzeczy, jak kurwa intują, naprawdę.
Jak kto, przepraszam, intuje?
Dawaj wave'a, w R-kę czy coś.
Erko miniona. Nice, nice.
Boże, jaki to jest pet.
Dobra, to... O, i chuj.
Boże, jaki Magic Resist są kurwa broken, nie?
Kto niech ma Magic Resisty?
Nikt.
<laughs> Gramy One for Alla, 5 tych samych postaci, 5 gangplanków, będziemy robili kutasy z beczek. Uuu.
O, Niko, będziemy się za siebie nawzajem przebierać, nikt się nie skapnie.
<laughs>
Fala 10 minionów, oj tak.
11 creepów to mój szczęśliwy dzień.
Tak się odchyliłem na fotelu, takie oczy przymrużone mam. Patrzę, mówię, kurwa, Wizir też ma diament, what?
<laughs>
Ulta masz, nie?
Mam piątego.
O, to dawaj szybko. Kogo wziąłeś, co to za...
To kolega Nervariena.
Nervariena. Dupę mi pokaże zaraz? Mi się zmieniło, już nie mówię, że ADC jest...
Dosłownie powiedziałeś tak z 2 godziny temu.
Nie, 2 godziny to Valoranta zagrałem i miałczałem obronie.
Żartuję.
Dawaj, dawaj, dawaj.
To rakieto. Idę na farmę stopa.
Nie, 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 zostaw to. To jest full stacki.
Miałknij, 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 miałknij.
Miał, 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 miał.
Dobra. <laughs> Nie gra się Lich Bane'a na Ahri? Taki bolid widziałem, że ludzie robią.
I useless nie lubię.
Ja ciebie nie lubię w takim razie. Ja żartuję. Muszę cię lubić, bo się z Nervarienem kolegujesz.
Ja też tylko dlatego się znam. Tak naprawdę wtedy jak do Poznania jechałem, jak miałeś urodziny tylko dlatego, że miałem nadzieję, że Nervarien tam jest.
<laughs> Lol, złota Jinx w enemy bazie? Jak nie skończycie, to umrę. W prawdziwym życiu.
Macie szczęście.
Co? Podali się! Jebane kurwy!
<laughs> Ile osób do ciebie napisało po pozdrowienia, Kupsi?
Już ci mówię. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16.
Wiesz, że będę teraz o film tak mówił. Dałem posta, że nowy film na Discordzie i <laughs> dodałem, że jak ktoś chce pozdro, to do odbioru OG Kupsona. Minęły z 2 minuty i tylko widzę DM-a od Kupsona, ty k***.
17.
<laughs>